Niemal każdego dnia słyszymy o kolizjach i wypadkach. Bywa, że osobiście widzimy ich skutki, mijając rozbite auta na naszej drodze. Chwila nieuwagi lub po prostu zbieg nieszczęśliwych okoliczności może przytrafić się nawet najlepszym kierowcom i niewykluczone, że i nam przyjdzie kiedyś wzywać pomoc drogową do stłuczki, w której mieliśmy pecha uczestniczyć. Na szczęście zazwyczaj strach ma tylko wielkie oczy i jeśli powierzymy likwidację szkody rzetelnemu warsztatowi, naprawa naszego auta powinna przebiec sprawnie i bez zbędnych komplikacji, bo przecież wszystkim mogą się w naszym imieniu zająć doświadczeni fachowcy. Warto jednak znać podstawowe zasady takich rozliczeń i najważniejsze różnice między naprawą z Autocasco i O C. W tym odcinku przyjrzymy się bliżej obu rodzajom polis. Patronem poradnika jest grupa Cichy-Zasada, największa grupa dealerska w Polsce, a podcast powstał na podstawie wieloletnich doświadczeń specjalistów z Centrum Napraw Powypadkowych Grupy Cichy-Zasada w Poznaniu oraz Szczecinie. Zacznijmy od polisy, która według prawa jest obowiązkowa. O C, czyli ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej, musi posiadać każdy zarejestrowany w Polsce pojazd. Taki obowiązek nakłada na nas ustawa o ubezpieczeniach obowiązkowych, Ubezpieczeniowym Funduszu Gwarancyjnym oraz Polskim Biurze Ubezpieczycieli Komunikacyjnych. Polisę O C nabywamy w dowolnie wybranym przez nas towarzystwie ubezpieczeniowym, a jego cena wyliczana jest przez ubezpieczycieli między innymi na podstawie pojemności silnika, naszego wieku i doświadczenia za kółkiem, liczby ewentualnych kolizji, w których uczestniczyliśmy, a nawet naszego stanu cywilnego czy miejsca zamieszkania. Czynników wpływających na cenę polisy O C jest wiele. Nic więc dziwnego, że kwoty proponowane przez różne towarzystwa za ubezpieczenie tego samego auta mogą się znacznie różnić. Wielu ubezpieczycieli w pakiecie do polisy O C proponuje także opcje dodatkowe, jak choćby N N W lub assistance, ale są to oczywiście ubezpieczenia dobrowolne. Podkreślmy jednak raz jeszcze, każdy zarejestrowany pojazd musi posiadać aktualną polisę O C. Jej brak może się bowiem wiązać z poważnymi konsekwencjami. Co bardzo istotne, polisa O C przypisana jest do konkretnego pojazdu, a nie do jego właściciela. Jeśli więc jeden kierowca posiada kilka aut, dla każdego z nich musi w terminie opłacić osobną polisę. No dobrze, ale czemu właściwie służy O C?
Wyobraźmy sobie, że przez nieuwagę spowodujemy kolizję, w której uszkodzeniu ulegnie drugi pojazd. Nawet jeśli stłuczka jest niegroźna, może się zdarzyć, że naprawienie uszkodzeń drugiego auta jest bardzo kosztowne. Na szczęście, posiadając aktualną polisę O C, nie musimy się tym martwić, bo koszty pokryje nasz ubezpieczyciel. Każde ubezpieczenie O C ma tak zwane minimalne sumy gwarancyjne. Obecnie jest to kwota aż pięć milionów dwieście dziesięć tysięcy euro za szkody na osobie i milion pięćdziesiąt tysięcy euro za szkody rzeczowe. Oczywiście, jak każda polisa, także nasze O C posiada listę tak zwanych wykluczeń. Przykładowo ubezpieczyciel nie pokryje szkody, jeśli pojazd prowadzony był pod wpływem alkoholu lub innych niedozwolonych środków. O C nie zadziała też, jeśli kierujący nie miał uprawnień do prowadzenia pojazdu, wyrządził szkodę umyślnie albo uciekł z miejsca zdarzenia. No dobrze, a co z polisą Autocasco? Nie jest przecież obowiązkowa, a często mocno podnosi koszty ubezpieczenia. Czy warto ją kupować? To prawda, ubezpieczenie A C jest dobrowolne i to do właściciela pojazdu należy decyzja, czy chce je dodatkowo wykupić. Co więcej, ceny różnych wariantów takiej polisy mogą mocno się różnić. Przy zakupie A C nie do końca jednak warto sugerować się wyłącznie ceną. Dobrze jest zwrócić uwagę na zakres polisy i renomę towarzystwa ubezpieczeniowego, które ją oferuje. Szerzej omówimy to w kolejnym odcinku podcastu, ale warto już teraz powiedzieć, w jakich konkretnie przypadkach przyda nam się wykupiona polisa Autocasco. Co do zasady, to właśnie z A C pokryjemy koszty naprawy szkód własnego pojazdu i to nie tylko wtedy, gdy szkodę wyrządzimy sami, ale również wtedy, gdy sprawca zdarzenia jest nieznany. Tak może być choćby przy tak zwanych szkodach parkingowych albo w przypadku, gdy sprawca uciekł z miejsca kolizji. Co więcej, ubezpieczenie A C najczęściej daje nam możliwość szybszej likwidacji szkody niż naprawa pojazdu z polisy O C sprawcy, który zawarł ubezpieczenie w towarzystwie o niskiej renomie. Z A C możemy też sprawnie zlikwidować szkodę własnego auta, jeśli sprawca posiada polisę ubezpieczyciela zagranicznego lub też ustalenie winnego przeciąga się w postępowaniu policyjnym lub sądowym. Tutaj rozwiązaniem jest także możliwość rozliczenia szkody wariantem z regresem. O regresie będziemy opowiadać w następnym podcaście. Likwidacja szkody z polisy Autocasco będzie także możliwa, jeśli stwierdzono naszą współwinę lub przyczynienie się do powstania szkody.
Podsumowując, z polisy O C korzystamy w przypadku, gdy sprawcą jest inny uczestnik ruchu i posiada on, zgodnie z wymogiem prawa, aktualną polisę O C. Wówczas ubezpieczyciel sprawcy nie tylko sfinansuje naprawę naszego pojazdu, ale też opłaci nam wynajęcie auta zastępczego na czas trwania naprawy, pokryje koszty lekarstw, rehabilitacji i leczenia ewentualnych poszkodowanych osób, a nawet wypłaci odszkodowanie za utracone w wyniku zdarzenia dochody. Odszkodowanie z naszej polisy A C może natomiast pokryć wszystkie koszty naprawy naszego pojazdu, koszty jego holowania oraz wynajmu auta zastępczego. Z polisy A C nie możemy jednak pokryć szkód wyrządzonych przez nas w innych pojazdach. Na co dokładnie uważać, zawierając polisę Autocasco, aby w razie kolizji przysługiwało nam jak najkorzystniejsze odszkodowanie? O tym opowiemy w kolejnym odcinku naszego poradnika. Z następnych odcinków dowiemy się też, czym jest system bezpośredniej likwidacji szkody i kiedy możemy go stosować. Szerokiej drogi życzy partner podcastu Centrum Napraw Powypadkowych Grupy Cichy-Zasada.